Siemka wszystkim, jestem dzisiaj sama, tak pół sama, bo może Karolina później przyjdzie. Jestem Pola, zapraszam na P L, dawać mi pozdro, do ładowania V I P. I oczywiście Was zapraszam na dzisiejszy filmik. Eee, właśnie kupiłam dzisiaj, podobne ma ciuchy Karolina, Kity zero dziewięć hashtag. Bardzo pewnie ją znacie ogólnie, bo to jej przecież jest, no tak jakby powiedzieć, no, <laughs> kanał, o. Dobrze, tutaj mamy ją. Przepięknie. Ja też miałam tą bluzkę, ale sobie akurat tą kupiłam. I bardzo też mi się ogólnie podoba jej gust, jest bardzo ładna. Ma, ma piękne zwierzaczki. Możemy zobaczyć w jej pokoju jej piękne zwierzaczki. I piękny oczywiście pokój. Tutaj mamy pokój dzienny. Ma bardzo dużo lo-, e, lowitów w tym pokoju. Czyli tak, tutaj mamy pokój dzienny. Bardzo piękny taki. No, ona zmienia ogólnie bardzo często. W zimę, w lato, wiosnę, w jesień, no, żeby był akurat pasował do klimatu. No chyba to jeszcze nie cały pokój, bo dopiero się ładuje. No to później pójdziemy do pokoju dziennego. O, już się trochę załadowało. Tutaj dwa mamy tutaj jak motory, auto piękne. Tutaj mamy taką piękną wodę, która leci. I tutaj kwiatek. Chodźmy do kuchni. Ciekawe, co smacznego dzisiaj będzie. Tutaj mamy, bo to było w gazetce, to jeszcze takie świąteczne, ale fajnie, odpakujmy sobie prezencik. Jej, znalazłeś coś tam? Tak, wiesz, lepel? Tak, znalazłem mnie. Uuu. No, ale, ale dobra, chodźmy teraz do pokoju imprez. Ale piękny pokój imprez. Najpiękniejszy, bez pokoju. Tutaj mogą też spać chyba jakieś osoby, jakby przyszły do mnie na nockę, na przykład jak ja czasami. I chyba i też będziemy jutro nagrywały, bo jutro też przyjdę do Karoliny. Ale chodźmy do pokoju dziennego. Najpiękniejszy. Też mam to łóżko. Teraz będziemy mogli zobaczyć mój pokój. Mam podobne schody bardzo, tylko że mam z dywanem. Miałam sześć tysięcy, a tutaj mamy sześć tysięcy czternaście. I bardzo bym prosiła Was o pozdra, bo będą oczywiście inne fajne odcinki. I teraz tak zobaczmy mój pokój. Też mam pewnie ciekawy, no przynajmniej tak mi się wydaje. E, chodź do pokoju dziennego. Oj, przepraszam.
Mam trochę mniej lobitów, ale no nic, ale też mam dużo. Tutaj mam taki, tutaj jest biur komputerowy, tak jakby. Tutaj mam wylegowisko odpoczynkowe, tutaj mam toaletkę, słaby typ podobne. Te łóżko. I tutaj mam coś tak, taką szafkę, poduszki i lampeczki. Tutaj takie fajne tło, zrobiłam dwie telewizory. Tutaj mamy <laughs> ogród, też mam motocykl z gazetki. E, chodźmy do kuchni. O, mam dużo też żarcia, też mam tutaj z gazetki. E, to też jest z gazetki. A tutaj mam pokój <laughs> imprez, trochę poszalałam. Tutaj mam jedno moje zwierzątko w pokoju dziennym. E, tutaj mam kurkę, tutaj mam takiego tygryska. Tutaj to wylosowałam. A ty mały. No znowu piskalka, no nic. Mhm. E, piękny dzisiaj jest motyw, bo dzisiaj jest czwartek, szesnasta godzina. I mam tutaj e, dzisiejszą datę. E, dzisiaj jest piąty. Już się zaczyna u mnie w szkole i u Karoliny rowerowy maj. Zapraszam Was, żebyście też jeździli na rowerach, na hulajnogach i w ogóle. Um, tutaj nagrywamy odcinek. Um, dawajcie nam zawsze łapki w górę, subskrybujcie kanał i zapraszamy zawsze Was do znajomych na naszych kontach. Jak będą jakieś ciekawe jeszcze informacje, to zapraszamy na Snapchata. E, o, Karolina przyszła. O, Karolina nam może powie, jak się nazywa na Snapchacie.
Ech, czekaj. Hmm. Chyba Karolina i Zuzia, w sensie jej mój kotek. No.
Tak, Karolina z dużej litery i Zuzia z dużej litery. Bo Zuzia to jej koteczek. Możecie zobaczyć taki fajny, że tam jest taki kotek i ona. Zaprasza, że zapraszam Was oczywiście. I miałyśmy grać w FNAFa i chyba będziemy grały. A, i ogólnie zapraszam Was na wszystkie gry, na które byśmy mogły grać, na przykład na Minecrafta, jeżeli byśmy grały. I właśnie dostanę niedługo <laughs> Minecrafta, bo muszę się trochę poduczyć, tam mi trochę pomożecie. I zapraszam Was zawsze do znajomych. Kto mi poprosi, temu dam grafa, tak, dam tobie grafa. Akurat mi prosi mały. Tak, napiszę mu tak. Nie będę wredna. Dobrze.
Dobra.
Dam tobie grafka.
Właśnie. Mm.
Podzio. Fajnie jesteś.
Widzę, że sobie tutaj sobie muzyczkę wrzucisz.
No. E, tak, e, może, może też będę e, miała swój kanał. Też razem z Karoliną pewnie, znając życie. To jest moja najlepsza przyjaciółka. I też będziemy mogły razem nagrywać. Jakbym dostała, to byśmy mogły to wam zapowiedzieć, jaki to kanał. A więc subskrybujcie, dawajcie łapki w górze i wszystkie rzeczy, które wiecie, możecie tam dawać, to by dam autograf. Prezenty też będziemy może losowały, jeżeli nam się załaduje wszystko dobrze na jakichś kontach i zapraszamy Was ogólnie do wszystkiego, co jest ogólnie fa. Pa!